Wychodzisz na obiad, a tu wjeżdża reflektor. Ten wariat zawsze coś przywiezie ciekawego. Także zobaczcie, od dzisiaj będziecie mogli zobaczyć takie oto cudo. Sprawny jest, tylko jeszcze musi przywieźć kolega do tego agregat i będziemy <laughs> świecić czy palić głupa. Sami powiedzcie. Pięknie. Czekaj, ja ci tam będę kurwa sekurował, ty. Co to jest? Co to jest?
Reflektor przeciwlotniczy lub e, wybrzeżny, jak to mówią. E, trzydzieści kilometrów podobno, z trzydziestu kilometrów go widać. W linii prostej do dziesięciu.
Uuu.
Nie wiem, no zobaczymy, trzeba będzie przetestować.
Brakuje, czy czterdziesty rok tam znaleźliśmy, nie? Tę tabliczkę.
Tak jest, czterdzieści rok.
czterdziesty rok sprawny. Ciekawostka, y, siedemdziesiąt siedem woltów ma tylko, co nie?
E, tak, sam powiem.
sto pięćdziesiąt amper.
I nie jest to żadna żarówka, tylko, tylko to już jest na łuku. Także zasada spawarki.
No, słuchajcie, są w Polsce najczęściej widać takie na Ziłach sto trzydzieści, ale ten jest większy.
Jest półtora metra średnicy, także będzie działać.
Półtorej metra średnicy. Uuu. Patrzcie, jak, jak to jest wykonane. czterdziesty rok. Wszystko jakieś tu mosiądze, pierdoły, żeby to otworzyć. Zobaczcie. Pyk. A to jest zabezpieczenie jakieś. Ale bajer. Ale będzie. <laughs>
No, jak zdejmiesz, jak drugie zdejmiesz, to widać te całe lustro, nie?
Piękna rzecz.
Bo teraz wygląda takie brudne, ale ono, ono jest czyste.
No. A to trzeba było też przeczyścić troszeczkę, bo to stało, nie?
Nie, ono jest, ono jest czyste, tylko taki efekt jest od środka.
Ale bajer. No. A, jest faktycznie. O, panie! Y, jeszcze musisz przywieźć agregat, tak? Pa, już, słyszysz? Już nas lotnictwo namierza gdzieś tu lata. Także trzeba dziś oświetlać. Yy, agregat przyjedzie kiedy? Mów, no żywo.
No, trzy tygodnie dajmy mu.
To akurat idealnie na dni czołgisty.
No, być może się, się wyrobi.
Słuchajcie, jest tutaj reflektor, jest <laughs> helikopter. I będziemy... Nie no, generalnie Niedługo zobaczycie, jak to świeci. Efekt jest na pewno taki, że jak podobno się świeci w chmury, to się od chmur odbija strumień światła. Takiego to ma powera. I spróbujemy zapalić tym trawę. <laughs> Dobra. Taki dzisiaj, taka dzisiaj niespodziankę nam kolega sprawił. Wpadaj, mówi. <laughs> Oświecę cię. <laughs> No to dawaj. Jest. Także bardzo piękny egzemplarz. To jest druga, pierwsza wojna światowa. To piękna rzecz. I piękne wykonanie. Dobrze, pozdrawiamy z muzeum. No to nie, że elektrycznie można, to i ręcznie, tak?
Ręcznie też, tak.
Jakie kurne, wszystko wykonane.
Słuchaj, tu jest jeszcze, tu jest jeszcze taka ta do tego, do tej strony, tylko ja nie wziąłem, bo żeby z wagi zdjąć.
To wszystko z mosiądzu jest, Jezu, jakie to jest wykonane. A no tak. No ale wykonanie tego to jest, powiedzmy, majstersztyk. czterdziesty rok. Można to regulować elektrycznie i ręcznie. Ja pierdzie, to jest... Najbardziej mnie robią te elementy mosiężne. To wszystko, patrzcie, tu jest poziomica, wszystko. Piękna rzecz. O, będzie, będzie świecone. <laughs> Pięknie to wygląda. No. O. Piękne. No. I zobaczymy, jak komuś przywiezie agregat, czy elektryka prąd nie tyka. <laughs>
Będziesz regulował?
A, a podej- on tutaj stał, tak? Był zamontowany?
Agregat?
Tak?
Nie, agregat jest taki sam wielki jak to. To jest druga taka przyczepa.
Aha, okej. Okej, bo tutaj widzę takie kabelki, takie wiesz.
E, to jest wskaźnik tego. To jest od y, wskaźnika ampero, amperomierz, nie?
A, tutaj był dodatkowy.
Tak, tak, tak. To ma wszystko.
A, no i Tomuś ma zabawkę. I generalnie yy, bardzo fajny, fajny cud techniki. Bo tu nie ma żarówki, tylko właśnie te elektrody, które się spalają.
No.
Piękna rzecz.
Paletę elektro też mam, także starczy.
O, będzie świecone, także nie zaśniecie na zlotach w bordy. <laughs> Hej, hej. Patrzcie, przyjechała do nas Skania, a nią Tomuś. I jak Tomuś obiecał, że będzie, ee, co będzie? Będzie, zobaczcie, agregat do lotniskowego reflektora, tak go przywiózł. I Tomuś, zobaczcie, obiecał, że przed dniami czołgisty przywiezie agregat do reflektora lotniskowego, tak Tak obiecał, tak zrobił. Przywiozłeś! Przywiozłeś, dotrzymałeś słowa, że przed dniami czołgisty.
Jeszcze trzeba rok.
A to czyli to kiedy? Jutro będziesz? O...
Ja nie obiecuję.
A dobra, to poczekaj, to na żywo, to też i nie na żywo, no. To co?
Nie obiecuję, zobaczymy, co się da zrobić.
A... No to inaczej, to przed dniami czołgisty spróbujemy go odpalić.
No to mogę.
A no to właśnie, no i petardy, mamy jeszcze trzy tygodnie, także zajeżdżamy. Siedzisz sobie w muzeum.
Ale mały, nie? Mały, nie?
No mały ten agregat do tego, no myślałem, że będzie mniejszy. Ale zaraz, słuchajcie, czterdziesty rok.
Ale, ale mieszanka jest pięćdziesiąt procent benzyny, pięćdziesiąt procent spirytusu, pięćdziesiąt procent spirytusu.
A, bo za, na zimę, tak?
Nie. W czasach wojennych było tak, że był po prostu deficyt benzyny. No i żeby po prostu łatwiej było, także na spirytus, nie?
Czyli pięćdziesiąt procent spirytus, pięćdziesiąt procent benzyny, ale my nie będziemy...
Tak. Będzie, będzie drogo w naszym kraju.
Ale nie, ale nie będziemy lać benzyny, znaczy spirytusu, bo szkoda, nie?
Nie, no szkoda, no benzyna jest lepsza, tylko po prostu...
No dobra, to...
<laughs> Ale, ale tak jest na tablicy znamionowej, jest napisane, nie, to nie mój wymysł, normalnie jest tabliczka znamionowa i taką mieszankę, nie?
Nie no... Dobra. Czyli wiemy na pewno, że według instrukcji tutaj nie będziemy lali. Czyli według instrukcji jest pięćdziesiąt procent benzyny, pięćdziesiąt procent spirytusu. I taką właśnie skanią jest do reflektora reflektora przywieziony agregat. Myślałem, że będzie trochę mniejsze. Ale, ale jak już Tomuś przywiózł, zaraz będę go męczył, żeby to odpalił, więc będziemy może na dniach czołgisty robić e, oświetlanie, światełko do nieba. Ale to wielki jest agregat. I to jest czterdziesty rok. No zobaczymy. I jest prawie na miejscu. O! Obniż, obniż! A! Pod górkę zjechał. Pięknie, aż pięknie.
No i grawitacja swoje.
Jest zestaw. Zestaw marki Czesław. Agregat do... Ala, kiedy odpalamy? Jak nie wiesz? Ty na dni czołgisty będziemy świecić.
No, oby.
Jo, damy radę. Tomka weźmiesz, powiedz, powiedz.
Tak, nie, ja za niego nic nie mówię absolutnie.
No jak nie? Po, musi, ty musisz swój dar przekonywania tutaj, wiesz.
Tak.
Powiedz, Tomuś, możesz iść na piwko na... <laughs> Ale musisz odpalić halogen. Babam. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Szacun. Pobą. Majster, pokaż, co tam przywiozłeś. W środeczku.
No to no, agregat. Agregat troszkę starszej generacji.
A przywiozłeś akumulator?
Eee,
<laughs> Żeby go odpalić?
no i
Czekaj, to był tysiąc dziewięćset czterdziesty rok.
tak, tak, jest tysiąc dziewięćset czterdziesty.
Ła, blok żeliwny.
Tak, silnik wolwowski, Penta, czyli jest do, do Łodzi.
Tak jak w statkach.
No, zobacz, to jest niby stało na dworzu zardzewiałe, ale to nie jest przerdzewiałe, to, to jest, wiesz, dotknij, tu, tu nie masz wżerów.
W sumie ty, to jak przeleciał piaskarką, to już jest nówka.
To, to jest, wiesz,
czterdziesty rok. To się liczy. Pięknie. To jest
ja uważam, że stan jest bardzo dobry jak na ten, na ten rocznik, nie?
rocznik, no. Czyli tak, mamy tutaj zasilanie.
No, zasilanie paliwa trzeba będzie zrobić, trzeba będzie na pewno pompkę.
Pompka jest jakaś nasi tu byli.
Yy, yy, wiesz co, to wygląda na oryginał, yy, ale no z, z pompkami, no podejrzewam, ale z pompkami to zawsze coś można pokombinować, gdzieś może coś innego, nie?
Typu, czy to jest oryginalna? A, okej. Może membranka jest. Ale może jakąś membrankę większą tutaj dziurki zrobić, żeby ciach.
No ale wiesz, no generalnie pompka, żeby tylko się dzyndzel zgadzał, bo jak dzyndzel będzie się zgadzał, to, to, to będzie chodzić, nie?
Okej. I jaka to jest y, fajna robota wykonana. To jest tak zrobione tiki-tiki. Kurczę, zobaczcie. Tutaj to jest temperatura na powrocie.
Na powrocie, tak.
A tu na zaś. A, będzie żyć.
Tak mówię, to ktoś, ktoś się kiedyś bawił, widzę, kable są poobcinane od tego, ale no to, to takie, takie rzeczy trzeba będzie zrobić, nie?
Pierdolety. Pierdolety, jak ja to mówię. O, tu damy tak. Czekajcie, o.
O!
Tu wiesz, tu jest pytanie, to tak, to jest akumulator dwa, to jest dwadzieścia cztery, nie?
Tu wszedł akumulator. Dwa. A, okej. Ale prądnica robi robotę, znaczy wrażenie.
E, tu masz te, no jest mało.
<laughs> To było sto pięć, yy, sam reflektor był siedemdziesiąt siedem woltów, sto pięćdziesiąt amper.
Tu masz samą to.
Ja cię kręcę, zobaczcie, to jest moja ręka. No ale zobacz, już mamy ten, mamy pszczółki się zalęgły. Mam nadzieję, że nic nie ma tu. Jakieś te.
E, to już myślę nie pierwszy, <laughs> nie pierwszy rok one tu próbowały.
Jo. I tablica jakaś.
No ale generalnie jak zobaczysz, to, to, to jest, wiesz,
Tak. To jest porządna wojskowa robota.
to jest przede wszystkim no, materiał dobry jeszcze, jeszcze, jeszcze wtedy był dobry.
Dobra, to teraz pytanie sto punktów. Kiedy próbujemy to rezać?
<laughs> Próbuję zadać zbyt ciężkie pytania.
Jak? Ale zobacz, wywiązujesz się, bo powiedziałeś, że dwa trzy tygodnie i przywieziesz agregat do tego cuda, więc przywiozłeś. Teraz znajdziesz czas, żeby tutaj spędzić jeden, o, żeby jeden, jedno popołudnie i wieczór, bo popołudnie spędzisz, żeby uruchomić.
Zobacz.
Jeszcze mamy tutaj Grzesia, Andrzeja ci pomogą, to są takie spece.
Zobacz. Zobaczymy, zobaczymy. Nie obiecuję.
Jakie to jest czaderskie.
Tu masz prąd zmienny, prąd stały.
Pięknie.
E, o ile dobrze pamiętam, bezpieczniki są dwieście trzydzieści amper.
Ale to robi robotę.
Mały bezpiecznik.
Uhuhu.
Nie, dwieście osiemdziesiąt pięć.
Ja. Zobaczcie, jaki to jest. Patrzcie, jaki klimat. Jedyny, ten jaki kluczyk, to wszystko. Ej, ale to jest wykonane. Tu bakieliciki, to wszystko.
No i jakbyś ktoś kiedyś oglądał jakiś film jak na kogoś na krześle elektrycznym, to dokładnie tak wygląda.
A, właśnie.
Główna wajcha i, i jedziemy.
<laughs> I będzie smażalnia. Także uważajcie, nie zaczynajcie teraz z nami, a przynajmniej z Tomkiem, bo będzie, będzie lipa. A tu jest jakiś ten, y, potencjometr.
To jest gaz, tak. To jest gaz.
A tu obrotomierz, ale to pięknie jest wykonane po prostu.
Gaz obrotomierz, tak. No ty sobie podkręcasz po prostu prąd, bo, bo na tej zasadzie to wiesz, że musisz po prostu korygować. To nie jest, że automatycznie trzyma czy tyle, czy tyle.
Ok.
Czasami trzeba dodać gazu, po prostu skorygować.
Skorygować. I zasilanie. To jest główne zasilanie do tego agregatu, tak?
Tak jest. Znaczy to jest, to jest, to jest do lampy.
To jest do przelampy. I kabel masz.
Mam.
Ty, jaki jest kabel, to ty, ale wiesz czego nie ma? Paliwa nie ma.
No tu masz, tu jest ta tabliczka, o której <laughs> mówiłem, Breslew od Zużycie paliwa to jest pięćdziesiąt procent spirytusu i z benzyną mieszanki, nie?
Aha. Czyli yy...
czternaście litrów na godzinę y, przy dziewiętnastu kilowatach pobiera.
Okej.
Jakoś tam oszczędności się...
A zbiorniki wyglądają dosyć ładnie, nie?
A patrzcie, jakie ładne, jakie te menzurki do sprawdzania.
No, no właśnie to i nie wiem, czy to trzyma. Raczej myślę, że, że nie wytrzyma, ale w każdym razie, ale w każdym razie zbiorniki wyglądają dobrze, bo zazwyczaj zbiornik jest jednak problemem, nie?
Może trzymać. A nie, tu jest pęknięte, no. Tak. Jo.
E, także myślę, myślę, że są szanse, no ale
Ładnie. A Jezu, jakie to jest wykonanie. czterdziesty rok, czterdziesty rok, to jest, to jest sztos. Normalnie, aż chce się takie rzeczy ożywić.
jak to u Szwedów, wszystko opisane, co gdzie ma być, jakie klucze <laughs> mają być, w której kieszonce.
Sztos.
No.
Pięknie to wygląda. No niedługo będzie. No dni czołgisty, dasz radę, nie? Oj tam.
Nic nie mówię, zobaczymy.
Jedną, jeden wieczór, jeden wieczór Ala ci odpuści.
Jeżeli, jeżeli by...
Powiedziała, że nawet ci dzień odpuści jeden wieczór.
O, to to nie wiem. No,
I potem będziesz dla niej gwiazdą taką. I był świecił, zobaczcie.
no.
A już mam w ogóle, nie wiem, czy w ogóle widziałeś takie komentarze wcześniej, bo jest taki plan, że na Batmana i zrobimy, kogo, mamy znajomych, na przykład Boronia, czy tam kogoś, wytnie tak na plazmie taki znak Batmana tak, i będziemy <laughs> świecić.
Ja słyszałem Batmana. <laughs>
Ale tak, dziesięć kilometrów zasięg, tak, podobno?
Podobno z trzydziestu widać w niebie.
A.
dziesięć masz na prosty w linii wodnej, nie?
A ja znowu widziałem, jak taki reflektor świecił i były chmury i ten źródło światła się odbijało od chmur i jeszcze się zapadało.
I jeszcze w dół.
To będzie moc.
Nie wiem, nie używałem. Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno, na pewno to jest druga część silnika.
A co tu mamy?
Na pewno wiem, że olej jest nówka. Bo on jest zakonserwowany, zobacz na olej. To jest, to jest, wiesz, nieużywane, nie?
No, faktycznie.
Dobrze tego, że był daszek i wszystko, także, także on nie dostał bezpośrednio jakiejś wody, nie?
sto piętnaście woltów, dwadzieścia trzy kilowatów daje na maksa, dwieście amper przy tysiąc pięćset obrotów.
Także no generalnie wydaje mi się, że, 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 że powinien pójść, nie?
Że reznie.
No, no ten
Jaki gaźnik? Pierwszy raz w ogóle widzę gaźnik, który jest zrobiony ze znalu.
gaźnik, no.
I ja cię nie kręcę. Fajne.
Eee, no ja ma, mam troszkę części zapasowej, muszę w to wszystko wejść, na pewno mam, jak już by działało, no to jest sterownik do tego, nie?
Myślę, że najpierw...
Że kręcisz wtedy prawo, lewo sobie to z joysticka, że tak powiem.
Mhm. Fajne. dwa osiemset. dwa osiemset waży ten cały agregat.
pięćdziesiąt.
dwa osiemset pięćdziesiąt, no. Plus to. No, czyli
Znaczy to waży całkiem podobnie bodajże.
podobnie.
Nie waży na to. Eee, tam chyba waży dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt.
No, czyli mamy prawie pięć i pół tony stali, która będzie żyła. A teraz mamy pięć i pół tony minus dziesięć gram.
<laughs> To jest uziemienie, że jakbyś stał chyba.
Komplet uszczelek.
Aha. Ty, po, po, faktycznie. Cały zip jest.
Tak, to jest...
To są, ty, to nie są tanie rzeczy. Jest, jest ten. Dobra, także nie ma co dalej przedłużać. Tomek, Tomek się tym przynajmniej zajmie przed dniami czołgisty, więc jeden dzień poświęci, żeby być może to uruchomić. A jak już uruchomi, to tylko przeciągnąć kabel i palimy. A ja obiecuję, że jak już będzie odpalony, to ogarnę, żeby tutaj był wycięty znak Batmana. Będziemy taką metalową tą przykładać z, z Batmanem i zobaczymy, jak to wyjdzie. To będzie y, militarny <laughs> projekt z lekką dozą Marvela. Pięknie to wygląda. No, dobrze się to zapowiada. No takie projekty właśnie w Bornym Sulinowie. Pozdrawiamy! Tomek, tak? Jeden dzień. Jeden dzień przed dniami czołgisty.
Jak termin jest napięty, ale, ale może, może się uda.
Tak jest, ale to my mamy zawsze napięty. Jo, mówimy, że odpalamy dzisiaj ten pojazd, odpaliliśmy inny, a tym przy okazji też się odpali. Dobra. Jeszcze tu Ala, ale muszę tutaj gdzieś po ten zgarnąć, żeby, żeby, że nie, żeby mi obiecała, że cię wygoni tutaj na jeden dzień. <laughs> Dobra, pozdrawiamy. Projekt będzie zacny.